Rozumiem, że komuś bardzo przeszkadza to, że zgłosiłem swoją kandydaturę.
Dlaczego właśnie teraz premier Donald Tusk spuścił ze smyczy swoją tresowaną medialną sforę na czele z Newsweekiem i Onetem i rozkazał jej brutalnie rzucić się na marszałka Sejmu Szymona Hołownię z wykorzystaniem jego związków ze skompromitowaną uczelnią Collegium Humanum? Ile prawd, półprawd i oczywistych kłamstw jest w tłumaczeniach samego marszałka na temat afery Collegium Humanum? Czy to jest początek końca politycznej kariery Szymona Hołowni, czy może wręcz przeciwnie, wyjdzie on z tej sprawy wzmocniony jak nigdy dotąd? Wreszcie, co to wszystko oznacza dla koalicji trzynastego grudnia? O tym wszystkim już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Jak Państwo wiedzą, Newsweek, a za nim inne media donoszą o tym, że marszałek Sejmu Szymon Hołownia studiował na uczelni Collegium Humanum. Kluczowe w całej tej aferze jest właśnie to, kto o niej donosi, ponieważ Newsweek to jedno z najbardziej zaufanych i najbardziej wytresowanych mediów Donalda Tuska, które nigdy nie robi nic wbrew premierowi i jego otoczeniu politycznemu. Dlatego też nie ma wątpliwości, że to właśnie premier Donald Tusk dał przyzwolenie na atak na Hołownię. A dlaczego? Otóż dlatego, że za chwilę Polskę czeka drastyczne pogorszenie się sytuacji społeczno-ekonomicznej. Od nowego roku czeka nas istna lawina podwyżek, a to wszystko będzie uderzało w kandydata Koalicji Obywatelskiej na prezydenta, w Rafała Trzaskowskiego. W związku z tym każdy kandydat po lewicowo-liberalnej stronie jest dla niego śmiertelnym zagrożeniem, ponieważ to właśnie ten kandydat, na przykład Szymon Hołownia albo na przykład ktoś z lewicy, może wejść do drugiej tury zamiast Rafała Trzaskowskiego. I w tym właśnie upatruje ataku na Szymona Hołownię właśnie w tym momencie. Najważniejsze jednak, jaka jest prawda w kwestii związków Szymona Hołowni z Collegium Humanum. Wyjaśnijmy to w oparciu o oświadczenie, które marszałek wydał mediom jeszcze w środowy wieczór. Posłuchajmy jego fragmentów i odnieśmy się do poszczególnych fraz wypowiedzi marszałka.
Bardzo jasno, stanowczo i po raz kolejny chcę poinformować, że nie studiowałem w uczelni Collegium Humanum.
Stuprocentowa prawda, ponieważ cały deal, jak donosi Newsweek, miał polegać na tym, by marszałek otrzymał dyplom magistra bez studiowania.
Nie jestem absolwentem uczelni Collegium Humanum, nie posiadam jej dyplomu.
Tak, to prawda, rektor uczelni Collegium Humanum Paweł Cz nie zdążył wystawić Szymonowi Hołowni wszystkich ocen i wypisać mu dyplomu, ponieważ został aresztowany, więc tu marszałek mówi prawdę.
Nie podjąłem studiów na tej uczelni. Nigdy nie dokonałem żadnej wpłaty na konto tej uczelni związanej z opłatą za studia. Nie uczestniczyłem w żadnych zajęciach prowadzonych przez tę uczelnię. Nie uczestniczyłem w żadnych uroczystościach Co też, jak słyszę, mi się zarzuca, organizowanych przez tę uczelnię. Z prostej przyczyny, ja nawet nie wiem, gdzie ona się znajduje, to jest po pierwsze. Po drugie, nigdy nie prowadziłem też z nikim z kierownictwa tej uczelni, w szczególności z jej podejrzanym obecnie rektorem, żadnych rozmów dotyczących warunków studiowania, w samej formy studiów i tym podobnych rzeczy.
W tym fragmencie mamy mieszaninę prawd i półprawd, ponieważ jak już w środę ujawnił dziennikarz śledczy Piotr Krysiak rozmowy z uczelnią Collegium Humanum na temat warunków studiowania tam przez Szymona Hołownię prowadził jego bliski współpracownik, aktualny europoseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Michał Kobosko, który zresztą również chciał otrzymać dyplom uczelni Collegium Humanum. Natomiast rozbieżnością pewnego rodzaju względem doniesień medialnych jest to, czy Szymon Hołownia cokolwiek płacił za te swoje studia, ponieważ on twierdzi, że tego nie zrobił. Natomiast dziennikarze, w tym właśnie dziennikarz śledczy Piotr Krysiak, którego przywołałem, twierdzą, że Hołownia zapłacił za swoje studia dwa i pół tysiąca złotych. Pewnie wkrótce zobaczymy, czy na te twierdzenia są jakieś, mówiąc kolokwialnie, kwity.
Zgłosiłem się do kilku uczelni z podaniem o przyjęcie na studia po to, żeby te studia skończyć. Jedną z nich była uczelnia Collegium Humanum. Takie podanie o przyjęcie na studia złożyłem i dopełniłem formalności związanych z tych wstępnych, początkowych, jakich się dokonuje przy przyjęciu na studia.
Tu również marszałek Szymon Hołownia mówi prawdę. Złożył on podanie na Collegium Humanum i podpisał immatrykulację, czyli przyrzeczenie studenckie.
Natomiast kiedy się dowiedziałem, jaką reputację ma ta uczelnia, zaniechałem tego pomysłu i nie podjąłem tych studiów. Jak mówię, nie wykonałem żadnego kroku, żadnego ruchu, w, żeby te studia w jakikolwiek sposób kontynuować, bo uznałem, że to po prostu najzwyczajniej w świecie nie ma sensu.
To już jest półprawda, ponieważ pan marszałek nie miał wykonywać żadnego ruchu. Na tym właśnie polegał cały układ, że on daje nazwisko, a resztę robi rektor Paweł Czy, który zdaniem pracowników uczelni wypisywał Szymonowi Hołowni oceny za poszczególne egzaminy, na które ten nigdy się nie stawił. Oceny te mają widnieć w systemie Sokrates, czyli informatycznym systemie do obsługi działalności dydaktycznej uczelni.
Ale jeżeli ktoś mówi, aha, bo on był dogadany, żeby w ogóle nie chodzić na te studia, a tak naprawdę mieć za to dyplom, to to jest bardzo poważne oszczerstwo i sygnał, że zaczęła się w Polsce kampania wyborcza.
Wiele jednak wskazuje, że nie jest to oszczerstwo, ponieważ najważniejsze aha, jakie jest w tej sprawie, dotyczy tego, iż Szymon Hołownia, mimo że tak jak cała Polska wiedział już, czym jest uczelnia Collegium Humanum, nie podjął żadnego kroku, by zostać wykreślonym z listy studentów. On złożył podanie, zgodził się na warunki umówione z Pawłem Czy i później już ze strachu nie robił nic, a więc cały czas widnieje na liście studentów tej uczelni.
Jeżeli miałoby się okazać, w co nie chcę wierzyć, że do gry wkroczyły służby naszego państwa i to one dzielą się z dziennikarzami albo jakimiś innymi osobami, którym zależy na pomawianiu mnie W tej sytuacji przedwyborczej takimi fake newsami, takimi pomówieniami, takimi kłamstwami, to oznacza, że sprawa jest bardzo poważna. I to oznacza, że dojdzie do bardzo poważnego kryzysu zaufania w naszej koalicji, bo jeżeli służby za tym stoją, albo służby lub prokuratura miała w tym jakikolwiek udział, bo skądś te informacje musiały też wyciec, no to będzie znaczyło, że nie jest to to, na co się umawialiśmy, przychodząc i zmieniając państwo tak, żeby nie wyglądało tak, jak wyglądało za PiS.
O, i tu już jest bardzo dużo polityki. Nie tak się umawialiśmy. Miały nie wyciekać do mediów żadne sprawy dotyczące nas, koalicjantów. Pretensje do służb, że one ujawniły przestępstwo? Czyżby Szymon Hołownia przyznał w swoim politycznym niedoświadczeniu i naiwności, otwarcie powiedział, że rządzą nami ludzie, którzy chcieli stworzyć układ mafijny? No my to wiemy, panie marszałku, ale że pan to tak otwarcie przyznaje, dzięki, to bardzo cenna wiedza. I teraz, proszę państwa, co to oznacza dla koalicji trzynastego grudnia i dla samego Szymona Hołowni? Otóż Hołownia pozostanie marszałkiem Sejmu. On teraz się do tego fotela przyspawał, a odwołanie marszałka Sejmu możliwe jest tylko w jednym głosowaniu, w którym się jednocześnie powołuje nowego marszałka. Tak nie będzie. Nie, nie, nie zgromadzi się w Sejmie nowa większość parlamentarna, która wybierze innego marszałka. W związku z tym Hołownia umocnił się w fotelu i będzie jeszcze bardziej wierzgał Tuskowi niż dotychczas, a już to robił w ostatnich dniach bardzo zdecydowanie i będzie podkreślał na każdym kroku swoją niezależność. Ta koalicja, proszę Państwa, właśnie przestała istnieć jako jednolity twór, którym zresztą nigdy tak do końca nie była. Szymon Hołownia postanowił rozbić te więzy, ponieważ wie już, że ma wokół siebie stado wilków i czeka nas w związku z tym zaostrzenie wewnętrznej walki w koalicji trzynastego grudnia, co dla Polski jest znakomitą informacją, bo ci niszczyciele państwa i szkodnicy, jakich nie widzieliśmy u władzy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, staną się jeszcze bardziej impotentni, jeszcze bardziej niezdolni do jakiegokolwiek skutecznego działania, nawet w tym, co do tej pory wychodziło im najlepiej, czyli właśnie w niszczeniu państwa i naszej gospodarki. Jestem ciekaw Państwa opinii, bo to oczywiście moja interpretacja zdarzeń. A jak Państwo patrzą na tę sytuację? Czy gdzieś się ze mną nie zgadzacie? Czy macie może inne spojrzenie, albo inaczej rozłożylibyście akcenty w spojrzeniu na całą tę bardzo ciekawą i niewątpliwie rozwojową aferę? Bardzo dziękuję za spotkanie, kłaniam się pięknie i do zobaczenia.